No i w końcu przyszedł czas na mitologię słowiańską. Jako pierwszego boga chciałbym omówić taką postać jak Leszy. To jest takie bóstwo opiekuńcze lasów ze słowiańskich wierzeń. Leszy był w ogóle panem lasów i opiekunem dzikiej zwierzyny. Zamieszkiwał dzikie regiony lasów, borów, puszcz. Ukazywał się pod postacią człowieka lub zwierzęcia. Jako człowiek przedstawiany był najczęściej jako brodaty starzec o białej twarzy, czasami z rogami oraz otoczony przez watachy wilków lub jakichś niedźwiedzi. Leszy przyjmował często formę zwierzęcia zamieszkującego las, np. niedźwiedzia, wilka, lisa, jelenia czy w końcu puchacza. W niektórych regionach uważano, że może przybrać postać wichru. Leszy w ogóle mógł przybrać dowolny kształt i wielkość w zależności od wysokości drzewostanu, w jakim się w ogóle poruszał. Leszy w stosunku do ludzi był neutralny, a jego usposobienie zależało od tego, jak zachowywali się wobec lasu jego mieszkańców lasu ludzie. Ci, którzy nie szanowali jego królestwa, byli z niego wypędzani, zaprowadzani w głąb lasu lub wydawani na pastwę dzikich zwierząt. Uważano w ogóle, że wysypywał dzieciom zebrane runo leśne z koszyka. Ci, którzy w ogóle szanowali las i jego stworzenia, Leszy bezpiecznie ich wyprowadzał z lasu, chronił przed atakami zbójców czy dzikich zwierząt. Myśliwi oraz drwale, wobec których nie był przychylny, w ogóle składali mu ofiary ze zwierząt domowych lub z plonów. Różne regiony nadawały Leszemu różne nazwy. Część z nich dotyczyła drzewostanu, jaki w lesie występował. Na zachodzie mówiono o nim borowy, Boruta, na południu nazywano go wilczym pasterzem, podczas gdy miano tak naprawdę Leszego pochodzi ze wschodu. Do znanych określeń Leszego należą m.in. Leszy, czyli z lasu, albo borowy, czyli z borów, albo gajowy, czyli z gaju, laskowiec, Boruta, borowik, leśnik, leśniczy, lasowik, leszak, lasowy, leśny diabeł, leśny dziad, leśny dziadek, czy jakiś duch leśny, czy też czasami nazywano go po prostu leśnym wujkiem. Po nastaniu chrześcijaństwa oczywiście otrzymał on miano demona. Inną postacią ciekawą w mitologii słowiańskiej, tak jak tutaj widzimy, był Raróg. W słowiańskiej mitologii był to taki boski, ognisty ptak powiązany ze Swarogiem. Raróg lub Raraszek był przedstawiany często jako ognisty sokół, czasem jako kura lub czasami jako paw, rzadko jako ognisty smok czy jakiś wicher. W zależności od regionu Raróg był traktowany jako wcielenie boga nieba Swaroga, w innych miejscach jako zwierzęcy towarzysz tego boga. W niektórych regionach Raróg uchodził za strażnika krainy bogów, co napełniającą funkcję sugeruje jakieś takie spore rozmiary, bo potęgą i rozmiarem miał być w ogóle zbliżony do żmii. Pojawienie się go na niebie przynosiło ludziom światło oraz ciepło, a w ogóle osoba, która dostrzegła Raroga, była obdarzona boskim błogosławieństwem i miało jej dopisywać szczęście. Z czasem ten potężny ognisty ptak tracił na potędze, jak odchodzono od wiary ojców, i przeistoczył się w takiego malutkiego demona, mogącego się zmieścić w kieszeni. Mimo to nadal przynosił szczęście i pomyślność. Między innymi w rosyjskim folklorze Raróg przybrał postać żar ptaka. W baśniach występowały złote jaja, z których mógł się wykluć Raróg, i jajo przez 9 dni musiał wysiadywać człowiek. W mitologiach najbliższym krewnym Raroga jest oczywiście Feniks, mityczny ptak, symbol słońca i wiecznie odradzającego się życia. A w ogóle motyw ognistego ptaka mającego związki ze słońcem tak naprawdę przewija się w wielu rozmaitych mitologiach. Trzecią postacią w mitologii, ciekawą dosyć, była Lamia. To było stworzenie, którego nazwa pojawia się tak naprawdę w wielu mitologiach, a jej opis różni się w zależności od regionu. Lamia pojawia się m.in. w mitologii greckiej, słowiańskiej, w szczególności bułgarskiej, czy też nawet w mitologii baskijskiej. W starożytnej Grecji była królową Libii, kochanką Zeusa, lecz stała się potworem w kobiecej postaci, który pożerał dzieci i młodych mężczyzn. Według mitu Hera w zazdrości za zdradę Zeusa z Lamią zabiła ich dzieci. Lamia zaczęła mordować wszystkie napotkane dzieci, zmieniając się w okrutną bestię. Potrafiła jednak oczywiście przybierać kształt pięknej kobiety po to, aby uwodzić młodych mężczyzn, by następnie ich zabijać i pożerać. Lamię zaliczano do menad, czyli bachantek. Słowo w ogóle lamia było również używane jako straszne słowo, takie do straszenia, karcenia dzieci. W późniejszych tradycjach i opowiadaniach Lamlaj, tak to się powinno wymawiać, stała się rodzajem fantomu. Przypisywano jej cechy węża lub nazywano ją w ogóle wężową istotą. Lamię kojarzono z pół kobietą, pół wężem z libijskiego mitu, gdzie potwór wysłany został do Argos przez Apolla, by pomścić Psymatchę, córkę króla Krotopusa. Istnieje mit, w którym Hera pozbawiła Lamę zdolności snu, sprawiając, że nieustannie przeżywa cierpienie po stracie dzieci. Zeus zapewnił jej ulgę, obdarowując ją zdolnością wyjmowania oczu. Posiadała również umiejętność zmiany kształtu. Lamia w późniejszych okresach stała się uwodzicielką, która kusiła młodych mężczyzn i w sumie zabijała ich. Oprócz Lamii w Libii jest również Lamia Sybaris, będąca legendą w okolicach Delf. No, obie pośrednio związane były jakoś tam z wężami. Według libijskich przekazów Lamia była córką Posejdona i matką Sybili. Porównuje się Lamię za serpentyną podobną Meduzę. Meduza też oczywiście wywodzi się z Libii, była jedną z trzech Gorgon. W niektórych wersjach Wymienne oko należało do właśnie tych trzech Gorgon, Meduzy i jej sióstr. Czasem utożsamiano Lamię z Hekate. Niektórzy nawet uważali, że może pochodzić od mezopotamskiego demona Lamaszu. Lamia była przywoływana przez matkę lub nianię, by straszyć dzieci albo zachęcać do dobrego zachowania. Często nazywano ją w ogóle pożeraczką dzieci. Obecnie w greckiej tradycji ludowej Lamia przetrwała i posiada wiele swoich tradycyjnych atrybutów. Wspólne określenie dziecko zostało uduszone przez Lamia tłumaczy się tym powiedzeniem śmierć nagłych dzieci. Natomiast jeśli chodzi o słowiańską mitologię, to smokopodobny demon słowiański występujący w mitologii bułgarskiej również nazywa się Lamia z języka bułgarskiego i przedstawiana jest jako skrzydlaty wąż z kilkoma głowami o ostrych zębach. W tradycyjnych w ogóle przekazach Lamia żyła w pieczarach lub w pobliżu rzeki. Niektórzy uważali, że zamieszkiwała dna mórz czy jezior, była zwiastunem suszy i łaknęła krwi. Potrafiła wstrzymać rzeki, aż nie otrzymała ludzkiej ofiary. Demon ten był przeciwnikiem świętej Ilii, czyli Eliasza lub życzliwego Zemei. W legendzie o świętym Georgim święta zabija Lamię swoją kopią. W polskiej wersji jest nim oczywiście święty Jerzy, który zabija smoka. Lamia posiadała również swój odpowiednik w Macedonii jako Lamia, Lamna oraz w niektórych serbskich obszarach jako Lamnia. Jeśli chodzi natomiast o wspomnianą baskijską mitologię, to w tej mitologii jest to syrena zamieszkująca rzeki. Uchodziła za piękną istotę z kaczymi stopami, która przeczesywała długie włosy złotym grzebieniem i potrafiła łatwo oczarować mężczyzn. Lamiak pomaga tym, którzy dają mu prezenty, zapewniając im pomoc w pracy. Według wierzeń, gdyby rolnik zostawił im pożywienie na brzegu rzeki, lamia zjadła je w nocy, a w zamian skończyłaby pracę na polu, które pozostało niezaorane. W niektórych regionach mosty były właśnie budowane przez lamię nocą. Podobno lamia po długiej stronie tęczy przeczesuje włosy, a gdy słońce oświetli jej włosy, właśnie wtedy tęcza się otwiera. W niektórych miejscach istniały również samce charakteryzujące się znaczną siłą, ale one miały troszeczkę inne określenie, bo na nie wołano po prostu lamiak. Kolejną postacią z mitologii słowiańskiej jest niewątpliwie Kościej Wieczny. To taki zły czarownik występujący w folklorze rosyjskim. Kościej posiadał niezliczone bogactwa, a do najważniejszych z nich była żywa woda i martwa woda. Żywa woda przywracała do życia zmarłych, natomiast martwa woda leczyła rany i zapewniała długowieczność. Ten czarownik był nieśmiertelny i nie mógł zostać zabity konwencjonalnymi środkami, które atakowały jego ciało, ponieważ ukrył swoje serce, duszę poza ciałem. Zabić go można było tylko poprzez złamanie igły ukrytej w jajku. Jajko było w kaczce, kaczka była w zającu, zając w skrzyni. Skrzynia natomiast zakopana była w ziemi pod zielonym dębem na bezludnej wyspie na środku oceanu.
Kościej Wieczny mieszkał w Złotym Zamku wśród gór, w którym więził księżniczkę. Czarownik uznał, że nic mu nie zagraża i na wszystko jest w zasadzie przygotowany do momentu, aż księżniczka w ogrodach zamkowych nie spotka księcia. Odzyskawszy nadzieję na wolność, księżniczka zaczęła schlebiać Kościejowi, by ten wydał sposób na jego pokonanie. No i ten oznajmił jej, że jego zguba leży w miotle znajdującej się pod progiem. Księżniczka cisnęła miotłę w ogień, lecz Kościejowi oczywiście nic się nie stało. Księżniczka nadal kadziła czarownikowi, więc ten oznajmiał, że na pobliskim polu pod trzema dębami znajduje się robak, a jego rozgniecenie spowodowałoby jego śmierć. Książę oczywiście znalazł robaka, ale jego zabicie nie przyniosło zguby czarnoksiężnika. Przy kolejnej próbie księżniczka poznała prawdę. Zguba Kościeja znajdowała się na dalekiej wyspie, to była wyspa Bujan, pośrodku oceanu. Na wyspie pod dębem podkopana była taka skrzynia, w której był koszyk, w koszyku zając, w zającu kaczka, w kaczce jajko. Jeśli ktoś znalazłby i stłukł jajko, zabiłby czarownika. Książę odnalazł jajko i powrócił z nim na zamek do Kościeja. Ten zaś chciał zabić oczywiście bohatera, lecz ten cisnął jajko i Kościej zaczął wić się z bólu. Czarnoksiężnik sięgnął po miecz, lecz książę rozbił to jajko, zabijając tym samym Kościeja. Istnieje oczywiście wiele podań dotyczących Kościeja, na przykład według których w jajku znajdowała się igła, a każdy, kto ma jajo, ma tego właśnie Kościeja w swojej mocy. Zaczyna słabnąć, choruje, traci zdolność do rzucania czarów. No. Jeśli jajko zostanie rzucone, podobnie będzie rzucał się wbrew swojej woli. Jeśli igła zostanie złamana, Kościej umrze. W słowiańskich podaniach pojawia się określenie kościerze. I kościej w starym dialekcie oznacza tak naprawdę szkielet. Kościej oczywiście znany jest również jako Kościej nieśmiertelny, ale też również znany jest pod postacią cara Kościeja. Przechodzimy do czegoś piękniejszego, czyli do nocy Kupały. Kupała to rosyjski bóg wody, którego nazwa wywodziła się od kupat, czyli kąpać się. Był czczony wśród pogańskich Słowian, pośród podań ludowych jest wzmianka o martwej wodzie i oczywiście o żywej wodzie, które posiadały cudowne właściwości. Kupała był również bogiem miłości i płodności. Podczas świętej nocy Kupały wrzucano do wody wianki zrobione z kwiatów, a także palono ogniska. Zupełnie jak w celtyckim świecie Beltane ludzie tańczyli przy ogniskach oraz przeskakiwali przez płomienie, by oczyścić się z grzechów. Kukła Kupały, wykonana ze słomy i przystrojona ozdobami i wstążkami, była niesiona przez procesję do świętej rzeki, gdzie była topiona. No, bardzo dużo tutaj jest właśnie z tej naszej Marzanny też, prawda? Istniały regiony, gdzie kukła była palona w świętym ogniu. Podczas nocy Kupały młode dziewczęta i młodzi chłopcy poszukiwali na mokradłach kwiatu paproci, który był wróżbą pomyślnego losu. Legendy o kwiecie paproci, zwanym również perunowym kwiatem, Te legendy wspominają w sumie o ludziach, którzy błądzili po lasach i mokradłach i próbowali odnaleźć ten magiczny kwiat paproci, który obdarzał bogactwem, siłą i mądrością. No, kwiat ten był widzialny, ale tak naprawdę tylko przez krótki okres czasu, a szczerze mówiąc, delikatnie mówiąc, w okamgnieniu. I tutaj możemy też powiedzieć parę słów o rusałkach, czyli nimfach wodnych w mitologii słowiańskiej, które powstawały, kiedy dziewczyna lub młoda kobieta utopiła się. W zależności od regionu rusałka była różnie przedstawiana. Rusałki z Dunaju i Dniepru były czarujące, wdzięczne, cudownie śpiewały, były takie otoczone mgiełką syreny, wabiły mężczyzn ku zagładzie. Śmierć przez utonięcie było przyjemniejsze niż oczywiście u syberyjskiej odmiany rusałek, które raczej przypominały takie celtyckie banshee. Rusałki z północy cechowały się żądzą krwi, były brudne i zaniedbane oraz w przeciwieństwie do południowych kuzynek nie stosowały sztuczek oraz nie śpiewały. Ogólnie były to nagie wiedźmy, które chwytały swoją ofiarę, torturowały ją oczywiście zanim ją utopiły. Czasem, jeśli były w lepszym nastroju, takim troszeczkę niemorderczym, to niszczyły sieci, zsyłały powodzie i sztormy lub kradły płótna, nici z jakichś tam okolicznych domów. W sumie rusałki posiadały naturę wodną, jak i leśną oraz uważano w sumie, że rusałki w noc księżycową tańczyły na polanach, a w miejscach, gdzie rosła trawa, zboże, po których one stąpały, to ta trawa i zboże robiły się gęściejsze. I jeszcze na zakończenie chciałem powiedzieć o czterech takich duchach, bóstwach z mitologii słowiańskiej. Pierwszym jest Biełun, czyli Białobóg, Biały Bóg, dobry Bóg świata i dnia oraz Czernobóg, czarny Bóg, zły Bóg ciemności i nocy. No i ci dwaj bogowie symbolizowali dawny dualizm. Biełun pojawiał się w ciągu dnia i był życzliwy ludziom, pomagał tym, którzy zgubili drogę oraz tych, których los w sumie nie oszczędzał. Biełuna przedstawiano jako starego człowieka ubranego na biało z długą siwą brodą. Głównie wierzono w niego wśród wschodnich Słowian, czyli to są tereny od Ukrainy aż do Białorusi. Inną postacią może być na przykład Num. Num był bogiem nieba, który na początku świata wysłał ptaki, by te zbadały znajdujący się poniżej wodny chaos. Następnie Num stworzył z błota suchy ląd, który jeden z ptaków przyniósł w dziobie. Główne wyznanie tych wyznawców boga Numa znajdowało się na terenie północnej Rosji wśród ludzi zamieszkujących półwysep Jamał nad Morzem Karaimskim. W sumie to był lud wywodzący się z gór Uralu i gór Altaju. Słowiańska bogini matka, czyli Mati Syra Ziemia, która jest jedną z najstarszych i najważniejszych bóstw wśród pogańskich Słowian, Była tak naprawdę istotą najwyższą, mądrą, świadomą, proroczą oraz sprawiedliwą. Mati Syra Ziemia oznacza wilgotną Matkę Ziemię i określa ją jako taką wiecznie żyzną, żywotną i rozrodczą. W niektórych regionach Rosji, by usłyszeć głos ziemi, ludzie przy pomocy niewielkiego kija bądź palcami robili otwór w ziemi, po czym przykładali do niej ucho, by usłyszeć, co mówi. W zależności od odgłosu można było przewidzieć pomyślność plonów, bo dobre plony to był odgłos niczym sunące po śniegu obciążone sanie. Natomiast nieudane plony to był odgłos takich właśnie pustych sań. Oczywiście spory prawne dotyczące własności ziemi rozstrzygano przez wezwanie jako świadka właśnie Najwyższej Matki Ziemi. Przysięgi, między innymi przysięgi małżeńskie, dokonywano z grudką ziemi na głowie. Kult Matki Syra Ziemi trwał praktycznie do 1917 roku, pomimo rozpowszechniania się chrześcijaństwa. Gdy zapanowała epidemia lub pojawiała się jakaś plaga, wracano jeszcze często do dawnego kultu. W wiosce o północy staruszki potajemnie wzywały pozostałe kobiety, wybierano wśród nich 9 dziewic i 3 wdowy. Zaprzęgano do pługa jedną z wdów, która prowadziła inna wdowa oczywiście. Okrążały wioskę, drążąc głęboką bruzdę w ziemi i uwalniając w ten sposób jej ducha, który miał rozprawić się z chorobą. Wdowy niosły w dłoniach czaszki, a ci dziewice niosły w dłoniach kosy. Jeśli na swojej drodze spotkały mężczyznę, był on od razu zabijany. Pomimo że Mati Syra Ziemi nie przypisywano żadnej formy, ani ducha, ani człowieka, wierzono, że w określone dni w roku przyjmuje ona postać kobiety. Pojawiała się jako kobieta słowiańska nosząca szaro-ciemnozielone szaty oraz jasno-kolorowe wstążki i ozdoby. Często odwiedzała domy i udzielała rozmaitych błogosławieństw. I ostatnią postacią z mitologii słowiańskiej, która mnie w jakiś sposób zafascynowała, to jest Erlik, Bóg umarłych oraz zły duch, powszechny na terenach Syberii, aż do Laponii, który zupełnie jak pierwszy człowiek Adam stracił łaskę Pana. W tatarskim micie dotyczącym jego powstania jest mowa o tym, jak niebiański Ulgen stworzył go z błota, posiadającego ludzkie rysy, które unosiło się na oceanie. Erlik stał się ojcem ludzi, jednak przez swoją pychę został skazany na życie w głębinach, stając się w ten sposób władcą umarłych. W późniejszym czasie Elgen kazał przynieść Erlikowi trochę ziemi z głębin, lecz ten w nadziei, że uda się stworzyć własny świat, schował trochę piasku w ustach. Ulgen rzucił przyniesioną ziemię na powierzchnię oceanu, ta zaś zaczęła rosnąć. I tym samym w czasie, gdy rósł również piach w jego ustach, ten zaczął się po prostu dusić. No, Erlik był zmuszony wypluć błoto z ust, które zmieniło się w mokradła i tak naprawdę we wszystkie nieprzyjemne miejsca na ziemi. Myślę, że troszeczkę przybliżyłem Wam postacie z mitologii słowiańskiej, tak więc lajkujcie i subskrybujcie kanał.